Gothic Remake jest przez wielu z nas wyczekiwany pomimo złych wieści napływających z wielu stron. Przez cały okres developmentu wychodziły i nadal wychodzą na wierzch nowe problemy. Pierwszy zgrzyt pojawił się już w 2019 roku po publikacji Gothic Playable Teaser. Charyzmatyczny główny bohater, mechaniki walki jak z For Honor, metroseksualny Diego z dziwną manierą w głosie, czy balans kolorów i niepodobny do pierwowzoru plac wymian. To jeszcze nic. Było, usunęli, koniec pieśni. Ale mimo wszystko warto przypomnieć z kronikarskiego obowiązku. Cała zawartość poszła w kosz, a grę zaczęto robić od początku. W międzyczasie dostawaliśmy grafiki koncepcyjne, teasery miejscówek ze świata gry, a finalnie w październiku 2024 roku większa rzesza graczy mogła położyć swoje ręce na demie Gothic Remake. Rok później wydalono, bo inaczej tego nazwać nie można, nowe demo. Opinie były mieszane. Klasyczne zarzuty, mechanika walki do wymiany oraz denne animacje. Wojna o to, kto ma rację, trwa do dziś. Kto w niej bierze udział? Ludolodzy, gracze, którzy z serią Gothic nigdy nie mieli nic wspólnego, oraz OG gracze Gothica, którzy mają w większości tę sprzeczkę wyjebane. Ja osobiście stoję tak jak prawda gdzieś po środku. Mimo wszystkich krytycznych opinii, które już teraz padają i które na pewno pojawią się także po premierze, nawet jeżeli zaboli to niektórych ludologów, ta gra i tak będzie mi się podobać. Czemu? Pokładam wielkie nadzieje, że alkimia rozwinie wątki, które zostały potraktowane po macoszemu lub całkowicie usunięte. W grach serii Gothic mechaniki oraz walkę zawsze umieszczałem gdzieś na drugim albo trzecim planie. Bardziej interesował mnie lore świata przedstawionego i tego, jak górnicza dolina zmieniała się z rozdziału na rozdział. Czego oczekuję, żeby po tych 20 paru latach od premiery jedynki ponownie poczuć, że to to? Zacznijmy od początku. No, od czegoś oczywistego, co musi się pojawić. Jak dobrze wiemy, obóz bandytów Quentina w podstawowej wersji gry nie pełnił żadnej roli. Ale jeżeli dobrze pamiętam, choć nie mam co do tego pewności, Quentin we wczesnej wersji beta gry miał dawać graczowi kilka zadań w pierwszym i drugim rozdziale. W tejże wersji jego obóz napadał na dostawy z zewnętrznego świata. Ich obecność w Górniczej Dolinie miała być w jakiś sposób zaznaczona. Niedoszły czwarty obóz ma sens, tym bardziej patrząc przez pryzmat wersji alfa, gdzie mapa różni się w kilku miejscach w porównaniu z finalną wersją. Po naniesionych zmianach, a w szczególności po przeniesieniu przełęczy w inne miejsce i zamknięciu przejścia przy drzewie wisielców wielkim głazem, jedyny cel, który przyświecał bandytom, to dodatkowy exp pod koniec gry. Nawet jeżeli historia Quentina zostanie rozwinięta, to najprawdopodobniej będzie się różnić od tej pierwotnej, która była poruszana w okresie developmentu jedynki. Drugim aspektem jest rozwinięcie lore obozu na bagnie. W trakcie rozgrywki poruszane są tylko ogólne zagadnienia. Był ktoś taki jak Y'Berion, miał wizję o śniącym, który miał zniszczyć barierę. Zgarnął grupę wyrzutków, którzy i tak nie mieli innego wyboru.
Jak Mojżesz wyprowadził ich do ziemi obiecanej. I tutaj tak naprawdę koniec. No dobra, dowiadujemy się jeszcze, że bagienne ziele pomaga w otrzymaniu wizji od śniącego. Obóz na bagnie od momentu powrotu z cmentarzyska orków i po śmierci Y'Beriona jest dosłownie bezużyteczny. Zabieramy almanach i kamień ogniskujący ze skrzyni Korkolama i tak naprawdę nigdy tam nie wracamy. No, chyba że nie mamy w ekwipunku kła błotnego węża dla Tarroka. Nie mówię, że cała historia obozu na bagnie jest denna, tylko że zdecydowana większość fabuły sekty dzieje się poza obozem sekty. Na Mokradłach znajduje się w szczególności jedno miejsce, które od zawsze mnie intrygowało i osobiście nie znalazłem o nich informacji. Ten dziwny kamień z czymś, co przypomina świetlika z Gothica 2. Ni cholera nie wiem, po co to jest i zdecydowanie nie jest jakiś bardzo późny koncept, ponieważ ten obiekt pojawiał się już w wersji alpha 0.94k. Może w remake'u będzie to miał jakiś cel, tym bardziej, że już wiemy po wyciekach, że obóz bractwa zostanie bardzo mocno rozbudowany i przebudowany względem oryginału. Kolejną sprawą jest lore orków. W podstawce najwięcej o orkach opowiada graczowi Xardas. Mówi on, że rasa orków jest starsza od ludzi, ma swoją kulturę, język, budownictwo i kasty. Od Ur-Shaka dowiadujemy się, że byli zdolni do przywołania śniącego, więc znają koncept bogów, skoro Beliar wysłuchał ich próśb. Alkimia kilka razy powtarzała, że historia orków zostanie rozwinięta. Całe szczęście, ale to tylko jedna strona medalu. Inną jest kontent wycięty z wersji alfa i beta, czyli podziemne miasto orków. Po wycieku map z remake'u dowiedzieliśmy się, że miasto orków na powierzchni zostało również rozbudowane względem oryginału. Prawdopodobnie koncept podziemnego miasta nie przetrwał i został przemianowany na naziemną osadę. Wolałem jednak założenie, że to miejsce jest ukryte przed wzrokiem ciekawskich oraz zrobiłoby to wrażenie na starszych graczach, którzy pewnie znali historię o ukrytym mieście. To jest tylko kilka głównych zagadnień, które mogłyby zostać dodatkowo rozwinięte. W samym lore takich niedociągnięć jest więcej, tak samo usuniętych lub przerobionych lokacji, postaci niezależnych, które zostały skasowane lub przeniesione do kolejnych części Gothica oraz błędów logicznych, takich jak to, że podział na kręgi wody i ognia wydarzyły się dopiero pod barierą oraz uwzględnienie Miltena przy tworzeniu magicznej bariery. Jeżeli macie swoje przemyślenia co do zmian fabularnych lub pomysły na nowe miejscówki, piszcie śmiało. Pozdrawiam, do następnego.